Widzowie, ja jadę ciężarówką, zobaczcie, co mam na przyczepie. Uhu, ile dirta, jedziemy na moją chatę, jedyba, jedyba, patrzcie, zapakowany na maksa. Jedziemy na basen, patrzcie, tutaj jest mój basen. Prrr, o nie, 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 o się jeszcze walę, o nie. Uhuhu, czekaj, bo wjadę. Oj, chuj, mam problem, czekaj, muszę wycofać. Pip, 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 pip. Ale bym prawie wjechał do basenu, co ja żebym narobił. Mam tutaj dirta, przywiozłem różne bloki, materiał do budowy basenu. Zobaczcie na to, wychodzę zaraz z tego właśnie tej ciężarówki elegancko. Tutaj mam materiał. Ej, halo, <laughs> ciężarówka jedzie beze mnie. Zatrzym się, prrr, wiś tam koniu. Dobra, zatrzymało się. <laughs> Mam tutaj, zobaczcie, na naczepie, przyczepie materiały różne, dirt, ziemia i tak dalej, deski. Do budowy basenu, patrzcie, tutaj zrobiłem wielki basen obok mojego domu, bo zrobimy imprezę basenową, patrzcie, jaki wielki. Nawet mam zjeżdżalnię dwie, nawet możemy skoczyć z wysoka do tego basenu. Ale jeszcze zanim chciałbym wam przedstawić niesamowitą grę World of Tanks Blitz, którą możesz zainstalować nie tylko na swoim urządzeniu mobilnym, ale też na komputerze. Ta wciągająca gierka jest całkowicie za darmo i daje ci szansę dołączenia do społeczności ponad 140 milionów graczy z całego świata. W tej grze mamy ponad 450 historycznych maszyn, które są absolutnie epickie. Nie możemy również zapomnieć o 32 różnych mapach, a tym razem w grze jest coś zupełnie nowego. Sezon pierwszy, Retrotopia. A w sezonie możecie zdobywać specjalną walutę Kitcoins. I jeszcze w dodatku co 3 miesiące będą nowe sezony, więc pilnujcie się, aby nie przegapić nagród, które na was czekają w sezonie pierwszym. I jeszcze to nie wszystko. Przyłącza się do nas Lukas Podolski, gwiazda futbolu, która przygotowała dla was swoje wyjątkowe wydarzenie, gdzie czekają na was niepowtarzalne nagrody, w tym kolekcjonerskie przedmioty z autografem samego Lukasa. Nie zapomnijcie pobrać World of Tanks Blitz całkowicie za darmo, klikając w mój link pierwszy w opisie lub w komentarzu, albo też możecie zeskanować sobie kod QR, który znajdziecie na ekranie i zrobimy imprezę. Mam różne też butelki wody, możemy się napić, możemy się położyć pod parasolem, opalać się, tylko na razie nikogo nie ma, bo musimy zaprosić dziewczyny. Uhuhu. Będą dziewczyny, tak, chłopaków nie zapraszam, tylko dziewczyny. Dziewczyny, robimy taką imprezę dla dziewczyn i dla mnie. <laughs> I też z okazji właśnie zaprosimy też koleżanki Patty. Czekajcie, wejdę wam pokażę, jak to z góry wygląda, to super wygląda. Okej, zobaczcie, to jest mój normalny basen, a to jest świeży basen wielki! Uhuhu! Ale zbudowany, tam są zjeżdżalnie, więc to jest wszystko poprzygotowane, ale dziewczyn nie ma. Musimy zaprosić koleżanki ze szkoły, żeby przyjechały na basen i zrobimy imprezę basenową. Będziemy tutaj nawalali, grali, będzie super. Dobra, jedziemy po dziewczyny, jedziemy zaprosić koleżanki, będzie super. Siadamy na mój motorek, piękny, normalnie wyścigowiec, ty ścigacz. Jedziemy, rura, rura, Stefan. Zasuwamy do szkoły. O, villager, villagerze, zapraszam was na moją imprezę. Albo nie, ciebie nie.
Weź się umyj i wtedy przyjdź. <laughs> Villagerów nie przepraszam, villagerze. Może kiedy indziej, dobra? Jutro przyjdź, dzisiaj nie, jutro. <laughs> Dobra, ja jadę po dziewczyny. Jedyma do szkoły po dziewczyny, po koleżanki. Zaprosić może ktoś tutaj. O, co jest? Jakiś radiowóz tu stoi policyjny. O nie, musimy uważać. Dobra, jedziemy, jedziemy. Ja się tym nie przejmuję. Ja tu spokojnie, legalnie wszystko będzie, elegancko. O, ej, co jest? Tu jest policjant. Ej, to jest villager policjant. O, mam nadzieję, że on nic ode mnie nie będzie chciał. Dobra, ej, jedziemy, nie zatrzymujemy się. Szybko, szybko. Dobra, uciekamy, uciekamy. Jedziemy do szkoły. A wy widzowie pamiętajcie o łapeczce. O, pojedźcie łapeczką teraz. Weź ktoś kliknij łapeczkę. O, ja rozjadę łapeczkę, ty. Czekaj. O, <laughs> teraz jeżdżę po łapeczce. Kliknijcie łapeczkę. O, jeżdżę teraz po łapeczce. <laughs> Weź ktoś zostaw lajkacza niebieskiego. Dobra, jedziemy, jedziemy. Ej, zablokowałem się. Halo? O nie, nie mogę wyjechać! Problemy, problemy. O, dobra, wyjechałem. Jedziemy do szkoły tutaj, do koleżanek na lekcję. Ja dzisiaj w ogóle do szkoły nie poszedłem, dlatego że budowałem ten basen. Teraz wchodzimy do środka, a i też pamiętajcie o subskrypcji. Zanim tam wejdę do dziewczyn, do szkoły, to też zostawcie jednego subika, subskrybera. Lecimy po 2 miliony subików. Wchodzimy. Cześć Patty, siema! O, tutaj jest Patty.
Cześć!
I ej, masz koleżanki, Patrycja, żeby zaprosić?
No tak, to są moje koleżanki tutaj.
O, cześć Angelika, cześć Ola, cześć Patty. O, tu jest też Patrycja druga w ogóle.
Wiktoria, Nadia, Marysia, Kinga.
Wiktoria, cześć Wiki. O, cześć Nadia, siemanko, siemanko, cześć, cześć, ale ładnie wyglądasz, pięknie, jaki ładny strój. Słuchajcie dziewczyny, chciałbym was zaprosić, ale nie ty, ciebie nie chcę. <laughs> Chciałbym was dziewczyny zaprosić na imprezę basenową do mnie. Mam wielki basen świeżo zabudowany i też ciebie, Patty, zapraszam też na basen.
Wow, ale super!
Weź swoje wszystkie koleżanki i przyjedźcie do mnie na basen, na imprezę basenową. Co wy na to robimy teraz?
Dobra, dobra.
Okej, zapraszam wszystkie koleżanki, wszystkie.
Będę na pewno!
Wiki, Nadia, Karolina, zapraszam was wszystkich. Słyszysz, Wiki, Karolina, Angelika, macie przyjechać na imprezę basenową, na moją chatę.
Dobra.
Okej, dobrze, zaproszenie rozdane.
Ja się jeszcze z nimi tam spiszę i wpadniemy, nie?
Dobrze, to wpadajcie jak najszybciej. Okej, zaproszone dziewczyny zostały. No i w takim razie jedziemy na basen. Na basen jedziemy, zaraz będziemy się bawić, impreza. A i Patty, pamiętaj o jedzeniu jak coś, weź jedzenie i głośniki.
Tak, wezmę, wezmę.
Dobra, a my jedziemy, zasuwamy. Dziewczyny są zaproszone, koleżanki moje ze szkoły, więc teraz możemy pojechać sobie elegancko. Jedziemy, zasuwamy szybciutko, ale będzie super. O, tu jest, ej, radiowóz policyjny. Wow, jak on wygląda. Nie, dobra, nie ruszamy, nie ruszamy. Policja nie może do nas się przyczepić. My będziemy to wszystko robić legalnie. Jedziemy na basen! Woohoo! Jedyba, jedyba, dobra, parkujemy. Pff, wiśnawio. I weźmy, przygotujmy. Czekaj, może jedzenie tu będzie. Ej, mam jedzenie jakieś w lodówce? Czekaj. O nie, bieda, nic nie mam w lodówce, nie mam żarcia, jaka bieda. O, tylko kurczaka wezmę. Ej, poczęstuję dziewczyny kurczakiem. Wezmę też ciastka z mlekiem elegancko. Dobra, to wystarczy. Czekaj, szafki puste, bieda. <laughs> Ej, dobra, ej, mam szmaragdy, ale to nie jest jedzenie. Mam kasę, musiałbym iść do sklepu. Ej, może pójdziemy do sklepu, co?
Ej, idziemy do sklepu. Kupię hamburgery wszystkim i jedziemy do Maka. Ej, to będzie dobre. Czekaj, zobaczę, może jakieś koleżanki już przyszły. Zobaczmy, czy już ktoś w ogóle przyszedł, jakaś koleżanka czy coś. Sprawdźmy, czy ktoś jest nad moim basenem. Czekaj, wchodzę do góry, zaraz sprawdzimy, uwaga, wchodzę, wchodzę. I patrzymy, patrzymy. Wow, ile dziewczyn! Patrzcie, ile dziewczyn jest! Ej, przyszły dziewczyny, koleżanki! Wow, już się kąpią, do basenu wskoczyły! <laughs> Ej, dziewczyny już się kąpią. I mamy tam kolejne, patrzcie, ile dziewczyn! Wow, ej, super, będzie kozacko. Dla dziewczyny już się zebrały. One już są tutaj.
Cześć, Smile, jestem już, wzięłam ekipę.
Patty, jesteś? Gdzie jesteś, Patty?
O, tu, widzę cię, jesteś u góry.
O, jest Patty, patrzcie, Patty przyjechała z koleżankami.
Siemka.
Wow, o, super, już dziewczyny są przebrane w stroje kąpielowe. Ej, dobra, wiecie co?
Jedzenie przyniosłam, tak jak chciałeś.
Ej, ja pojadę po maka. Może wam wszystkim hamburgery postawię, co wy na to, dziewczyny?
O, to byłby świetny pomysł, ale ja tutaj też mam parę rzeczy, to coś postawię tutaj, przygotuję.
Okej, to postaw głośniki i odpal muzykę. Dobra, ja jadę po maka, jadę po hamburgery dla dziewczyn.
Dobra.
To będzie super, okej, dziewczyny już są gotowe, zaraz będziemy imprezę organizowali, zaraz będziemy się świetnie bawić. Jadę jeszcze szybko do maka po hamburgery. W maczku jest dobre jedzenie, więc to jest najszybsze, dobre i tak będzie najlepiej. Jedziemy do maka, szybko spieszymy się, impreza basenowa będzie, rura! <laughs> O, mamy KFC, ale dobra, ja chcę do maka. Tu jedziemy do maka, patrzcie, jaki mak jest wielki. O, tu jest taki maczek, patrzcie, on jest w ogóle jeszcze większy, progresowo. McDonald's otwarte, wchodzimy do środka. Halo, halo, chciałbym kupić hamburgery. Halo, halo, o, dzień dobry, panie kucharzu, witam. Hamburgery, poproszę dużo hamburgerów, ale pan już rzuca, jeszcze nie zapłaciłem. Okej, proszę bardzo, tutaj kasa, kasa dla pana, kasa dla pana, elegancko, proszę bardzo. Patrzcie, płacę tutaj bardzo dużo pieniążków i on daje nam hamburgery. Teraz ja chcę hamburgerów ze 100 sztuk, 100 hamburgerów, bo tyle jest dziewczyn chyba. 100 hamburgerów proszę mi dawać. Wow, ile hamburgerów mi wyrzucił, patrzcie na to, biorę. Okej, mam już 60, 100, okej, dziękuję panie, tutaj jeszcze płacę panie kucharzu z maka. Okej, dzięki, mam hamburgery, patrzcie, i jedziemy do dziewczyn rozdać jedzenie. Dobra, weźmy, wsiadajmy i jedyma, jedyma na imprezę! Woohoo! Mamy jedzenie, mamy już głośniki, więc zaczynamy imprezę nad basenem i zobaczymy, jak to będzie fajnie. Jadę, Patty, już jadę z jedzeniem, jesteście głodne, Patrycjo?
Tak, jesteśmy głodne, dawaj, dawaj tutaj.
Okej, dobrze, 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 już przyjechałem, mam hamburgery, biegnę z hamburgerem, już mam hamburgery, patrzcie, przyniosłem hamburgery, kto chce, dziewczyny? Proszę bardzo, masz tutaj jedna dziewczyna, druga dziewczyna, trzecia, hamburgery roznaszam, wszystko roznaszamy, patrzcie, rzucam hamburgery, tutaj kolejne dziewczyny, proszę bardzo, hamburgery rzucamy, tutaj proszę sobie zabrać hamburgerki, jeść.
A masz tyle kupione, że dla wszystkich starczy?
Tak, mam dużo, dla wszystkich starczy, patrzcie, ile dziewczyn jest, wow, jaka ta ładna dziewczyna, ulala, ładne jesteście.
To ty mówisz?
Tutaj jeszcze dajemy. Wow, co jest, Patty, ile głośników rozstawia? Jak głośno, ej, poważnie.
Kamery też muszą być.
Ej, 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 sąsiedzie, sąsiedzie, halo, halo.
Ej, ktoś tam drze się. Ty, ktoś drze się.
A ja tam nic nie słyszę,
Tutaj, tu za panem jestem, co tu się
Ej,
muzyka jest.
dzieje?
co jest, jak ktoś przyszedł? Alek? Ale to jest mój sąsiad. Ej, proszę stąd wyjść.
Ej, ale tutaj nie za dużo ludzi przypadkiem jest w ogóle?
Proszę stąd wyjść. No to nie, wszystko jest w porządku. Proszę stąd wyjść na swoją posiadłość.
Właśnie pan nie był zaproszony, proszę opuścić.
Ale co tu się w ogóle wyprawia?
Proszę opuścić ten teren, to jest tylko dla dziewczyn impreza, nie dla... No i dla mnie, ale nie dla pana.
Co, jaka impreza?
Tutaj do domu proszę za mną, tutaj, o patrzcie, to jest mój sąsiad, Alek, to jest sąsiad tego właśnie mojego domku. Tutaj on mieszka, a proszę sąsiedzie odejść do swego domku, tu wszystka ilegalna impreza jest, proszę stąd odejść.
Ale bez głośnych muzyk, bo do 15 jest cisza ma być, rozumiesz?
Co? Do 15 cisza? A kto tak powiedział?
No, do 15.
Przepisy takie są tu w tym mieście.
Gdzie w prawie nie ma takich przepisów, to do 22, nie do 15.
Ale ja to piszę prawo, halo, halo.
Ej, nie, masakra. Masz tu hamburgera i wypchaj się hamburgerem, proszę bardzo, o, i proszę stąd iść, no.
Fu, burgery, przecież to jest niezdrowe, ja bym tego nie jadł.
Co za niedobry sąsiad, proszę iść do siebie poważnie, tam.
Ale ma być cisza, rozumie pan? Dobra, ja wracam do siebie, jak będzie głośno, to inaczej pogadamy.
Ej, sąsiad jest mega mocno wkurzony, słyszeliście sąsiada? Sąsiad cały czas dyryguje tutaj, że jak będzie głośno, to on coś zrobi. Co, dobra, nie, no taki, lecimy, podgłaśniamy, podgłaśniamy.
Głośniej, głośniej, tak już robię.
Jeszcze głośniej, niech muzyka leci. Weźmy sobie, zgłośnimy.
Mocna muzyka, no.
<laughs> Jeszcze damy sobie tutaj głośność, pyk, tutaj jeszcze klikamy pyk, poważnie, po. No i teraz zaczynamy imprezkę, trzeba jeszcze się ja rozbiorę, czekaj, wezmę kąpielówki. A, czekaj, gdzie jest mój strój? O, dobra, tutaj sobie wejdę. No tutaj sobie wejdę elegancko, patrzcie. Czekaj, o, teraz chcę i mam, jest, jestem w stroju, zobaczcie, mam kąpielówki. Woo! I teraz ja wskakuję.
Ile tu jest osób, jaka tu jest impreza?
3, 2, 1, wskakuję na bombę, czekaj, ja wejdę tam do góry, wskoczę na bombę. Ej, to będzie dobre.
Wejdź tam do góry, ja idę
Co jest?
Halo,
zobaczyć, jaka ja...
Policja przyjechała!
halo, halo, dzień dobry, proszę przerwać imprezę. Co to jest za głośność?
Ej, przepraszamy panie policjancie, ale my się bawimy, tutaj impreza jest
No,
Zgłoszenie dostałem,
basenowa.
ale jest jeszcze wcześniej, jeszcze...
zgłoszenie od kogoś dostałem, że jest tu bardzo głośno. Proszę to ściszyć.
A od kogo pan dostał zgłoszenie? Od kogo?
Nieważne, nie mogę panu o tym powiedzieć, ale no chyba bliska panu osoba.
O nie, to ten pewnie stary sąsiad niedobry, to ten Aleks sąsiad. O ty wredny sąsiedzie, ty niedobry wredny sąsiedzie, odczep się od nas.
To pewnie on.
Mówiłem, że się policzymy, jak będzie za głośno.
O nie, to ten sąsiad chce zepsuć nam imprezę.
Jak
Trzeba było
Wkurzam się.
panie, wyciszamy to i pani, czy kończymy tę imprezę
słuchać się.
Nie, nie kończymy, będziemy
całkowicie?
Nie, my już tak ściszymy.
ciszej, przepraszamy.
No mam nadzieję, tutaj proszę to ściszyć, jeżeli chcecie wszystko mieć pod kontrolą, no to proszę ściszyć.
Okej, dobrze, dobrze, to będziemy cicho, proszę tutaj nic nie przerywać. Dobrze, do widzenia, panie.
No to do widzenia, do widzenia, żebyśmy się więcej nie spotkali.
Policja. Policja przyjechała, widzowie, i chciała już odwołać imprezę. I co, stary sąsiedzie? <laughs> I co? Możemy imprezować, a ty co?
Dobra, dobra.
Właśnie.
Zobaczymy, kto będzie się cieszył.
<laughs> I dobrze ci tak, stary sąsiad wezwał policję, bo chce nam zepsuć imprezę. Teraz wchodzimy do góry, teraz robimy skok na bombę. Dawaj, Patty, chodź, skoczymy razem.
Ja też idę, ja chcę.
Idziemy na bombę, czekaj, no, wspinaj się do góry.
Chodzę. Ja idę całkiem najwyżej.
To teraz całkiem, albo nie, uważaj, to ja lepiej, ty na drugie wejdź.
Na ostatnią tam.
Jo?
Patty wejdzie na drugie, a ja wejdę całkiem najwyżej i teraz skoczymy na bombę, widzowie.
Dobra, to jestem na drugim.
Na bombę, impreza urodzinowa, <laughs> elegancka, w sensie nie, basenowa impreza.
Pokaż mi się.
Uwaga, Patty, skacz ty pierwsza. 3, 2, 1, skacz, Patty.
2, 1.
Wow, poleciała Patty, wskoczyła na bombę, teraz ma kolej.
Uuu, lecę!
3, 2, 1, skaczę na bombę! Wow, ale wskoczyłem. Jaka piękny basen jest i jaka piękna woda w ogóle, nie?
Ale woda jest cieplutka, jaka nagrzana, jaka elegancka.
No, cieplutka, elegancka woda jest, no. Super ta woda jest.
Mniam. Chodź, idziemy coś zjeść i puszczamy jeszcze muzykę, co?
Normalnie. Co? Chcesz, Patty, jeszcze muzykę puścić?
Tańczymy. Chodź, tańczymy normalnie.
Chcesz głośniej puścić muzykę? No nie wiem.
Tak, tak. Ja zaraz tutaj podkręcę, uwaga.
Ej, Patrycja, nie
Nie będę się tam żadnego sąsiada.
Halo, halo, SmileSlow, gdzie
podgłaśnij tak, nie podgłaśnij tak aż.
Nie no, podgłośnie.
jesteś?
O nie, sąsiad przyszedł. Czego ty, sąsiedzie, znowu tu chcesz?
Ile razy mam mówić, żebyście tak głośno muzyki nie dawali? Jest jeszcze głośniej niż było wcześniej.
Co?
Mam jeszcze raz wezwać policję, czy jak to ma się skończyć?
Ale... Idź, ty się nie znasz, sąsiedzie, wypadł z naszej imprezy basenowej. Wypadł, ty sąsiedzie dobry, wypadł.
Ale macie dać to ciszej, dacie to ciszej czy nie?
Nie damy nic ciszej.
Ale jest dobra głośność, to tylko sąsiad się czepia, daj spokój, mamy imprezę, no.
Dobra, dobra.
Idź ty, sąsiedzie, nie chcemy cię.
Dobra, zobaczymy, zobaczymy, okej.
Wypad, wypad, ty sąsiedzie, wypad, wypad. Ja ci dam,
Nawet się
Nie chcecie po dobroci,
sąsiedzie.
pobawić nie można,
to dobra, idę, zaraz
To jest
bo mu
wracam.
impreza, ty.
przeszkadza.
Okej, poszedł se, polaz tam.
Dobra, tańczymy, tańczymy normalnie.
Tak, tańczymy.
Pem, perem, pem.
Mamy imprezę basenową dla dziewczyn.
Patrz, jak ja tańczę!
Lecimy z imprezą.
Patrz, jak ja tańczę. Ta, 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 ta.
Lecimy, dobrze, Patty, tańcz, tak jest. Wow, jak super.
Woo!
Wow, patrzcie, jak Patty tańczy. Co Patty zrobiła?
Tak jest, robimy imprezę!
Proszę bardzo, dobrze, Patty, tak, wyginaj śmiało ciało.
Ta, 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 ta.
Wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Co?
Co?
Co jest grane? Ej, ktoś
Policja
Halo, halo,
przyjechał.
znowu.
co tu się dzieje?
Co jest, co jest?
Kończymy imprezę, kończymy imprezę.
O nie, policja znowu!
O nie, ten sąsiad!
O nie, policja, tylko nie to! To wszystko przez tego sąsiada. Co ty, sąsiedzie?
Zabieramy pana i zabieramy panią. Koniec żartu.
Ale dlaczego?
Żarty się skończyły, jedziemy na
Dlaczego?
Dlaczego? Przecież my cicho mieliśmy, wszystko było cicho, legalnie wszystko było.
komisariat. Ja słyszałem, jak tu muzyka dudniła.
Właśnie.
Wszystko tutaj pan zgłaszał i ja muszę
O nie, to
Dokładnie.
zareagować.
wredny sąsiad, to ten niedobry sąsiad, a masz ty sąsiedzie, a masz ty sąsiedzie
I co, trzeba było cwaniakować?
Niedobry sąsiad, no.
niedobry.
A!
To wszystko przez niego, przez tego sąsiada.
Proszę się nie bić, proszę tu zostawić, proszę się rozejść.
On chciał mnie uderzyć, ale ja uniki robiłem.
Słuchajcie, jedziecie ze mną na komisariat i nie będziecie dzisiaj wolni.
Co? Jak na komisariat?
Ale na komisariat za co?
Tak, kończymy imprezę.
Dlaczego?
Nie ma, koniec imprezy.
O nie, tylko nie to.
Dziękuję, panie policjancie, jest pan super, w końcu mogę sobie spać spokojnie.
Proszę, pan też już idzie do domu.
O nie, mamy problem, musimy jechać.
Dobrze, do widzenia.
Ej, dobra, że tylko się ubiorę.
Zapraszam za mną.
Tylko się ubiorę, proszę poczekać. Ale mamy
Raz, dwa.
Dobra, ja czekam.
przypał, widzowie, mamy przypał duży, policja nas chce zgarnąć z imprezy dla dziewczyn. O nie, no masakra. Dobra, czekaj, czekaj, wezmę, okej, ubiorę się tutaj. Czekajcie, ubiorę się, okej, pyk i ubrałem się, dobra, mam swój strój. Dobra, i teraz musimy jechać z panem policjantem.
Proszę wsiadać.
O nie, musimy się wpakować tam.
Musimy tu wejść. O nie, Patty, patrzcie, siedzimy.
Siedzimy w
Siedzimy w
Dobra,
środku.
środku, widzicie to?
jedziemy.
Jesteśmy w środku, normalnie jedziemy. O nie, policja nas zgarnęła. I mamy teraz przegibane.
Wow, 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 wow.
A panie policjancie, pan nie umie jeździć, jak to pan jeździ?
Już jadę, proszę mi tam ciszej być w tej
A dobrze, że sobie zgarnęłam jakiś makaron.
O nie, jedziemy teraz, policja nas zgarnęła z imprezy.
budce tam, cicho bądź.
Co jest grane?
Masz, weź se zjedz, bo nie wiemy, ile my tam będziemy.
A tak było fajnie, Patty. I teraz jesteśmy. Patty, wszystko okej? O nie, ale jak tu trzęsie.
No, no nie, ale jeju, ten policjant jakoś jeździć nie potrafi.
No mega, jedziemy teraz na posterunek.
Cicho tam mi być, już jesteśmy, dojeżdżamy.
O, co teraz będzie? Co panie się teraz stanie? Co z nami będzie teraz?
Wychodzimy, zapraszam za mną, tędy, tutaj.
O nie, tylko nie kraty, poważnie, o nie. O nie, co teraz będzie?
Tu idziemy, za mną, za mną.
No chyba nie, do celi on nas prowadzi?
Gdzie nas zapaca? Nie! Do więzienia, do krat!
Zapraszam, wchodzimy.
O nie, patrzcie, jesteśmy za kratami!
Ja też?
Tak.
Zrobiliśmy imprezę nielegalną
Proszę wchodzić, bez gadania.
Ale to nie był mój dom.
i jesteśmy za kratami, zobaczcie, zostaliśmy zamknięci.
I siedzieć tam.
Co będzie dalej, widzowie? Co się stanie? Jesteśmy za kratami przez imprezę. Co zrobić teraz, widzowie? Macie jakieś pomysły? Napiszcie w komentarzu. Wbijajcie że też do Patty na kanał. Patty też nagrywa Robloxa, Minecrafta. Zobaczcie, Patty X, Patty S. Wbijajcie też na mój sklep smileslow.pl, pierwsza linia w opisie macie też na mojego Instagrama, Facebooka, bo niedługo lecę na wakacje na Rodos, więc możecie sobie wbić na Insta i FB. Widzimy się jutro, odcinki są codziennie, pamiętajcie, i do jutra, a my jesteśmy za kratami.